A no dzień dobry. No dzisiaj pokażę wam, jak na szybko zarobić pieniądze w Eurotrucku. Niestety muszę to zrobić na swoim tym bardziej zadbanym koncie, bo po prostu to nie działa, jak robię to na innym koncie. No nie działa tak dobrze, nie? Nie działa tak dobrze. Mam nadzieję, że mi się nie zmieniły bindy i tak dalej. A nie zmieniły mi się na szczęście. Uff, uff. A więc tak, no ale widzicie, tutaj mam pieniądze, prawda? No i mam troszkę tych naczep. Mam też trochę ciężarówek. Chciałbym to pokazać na jakimś słabszym koncie, ale no niestety nie mogę, no bo to najlepiej działa na naczepach. No i tak jak mówiłem, żeby to miało jakikolwiek sens, najlepiej mieć jakąś wyższą, no po prostu bardziej rozbudowaną firmę, prawda? No to załóżmy, jesteśmy tak, użyj, zajmie 47 godzin. Jak jest to? Klikamy tak i patrzcie, jak rośnie nam pieniądze i nie tracimy żadnego w ogóle czasu. Zamieniamy, o, rośnie, no. Tak. Trochę ziarnko do ziarka i zbierze się miarka, co prawda. Ja tak na przykład właśnie dorobiłem się tych 23 milionów, nie? No bo nie to, że mi się nie chciało. No na początku, żem jeździł, to jest bodaj, tak, to jest moja... Czekajcie, pokażę to w ciężarówkach. To jest bodajże tak, to jest ta. No i tyle, tu ma taki no dystans przejechany, ale no... Ja później wcześniej nią jeździłem, teraz jeżdżę sobie tym aktrosikiem bez lusterek. No jak sami widzicie, prawda? Tutaj trzeba mieć troszeczkę tych przyczep, trzeba mieć ogółem, trzeba mieć jakąkolwiek firmę dobrze rozbudowaną, żeby to miało po prostu jakiś sens. Sami widzicie, no znowu się powtarzam, no, to naprawdę tutaj ładnie wygląda, jak to tak o leci do góry i tak samo plusem tego jest to, że to tam wszystko leci i rośnie nam ocena tych. Rośnie nam ocena naszych zatrudnionych kierowców, przez co zdobywają oni więcej pieniędzy. Tak, to tak jak mówiłem, im lepsza firma, tym więcej zarobicie. Tak więc to jest bardzo dobre rozwiązanie, jak macie początek i już macie jakąkolwiek firmę, że macie swoje naczepy, macie swoje ciężarówki, macie swoich kierowców i tak się powiedzmy spędzicie na tym. No to jest dosłownie, sami widzicie, to jest chwila, moment i to już naprawdę tutaj ładnie wszystko leci. A więc mam nadzieję, że wszystko żeście zrozumieli z tego filmu. No, jest on, według mnie jest on bardzo dobrze wytłumaczony. Tak naprawdę nie ma tutaj co tłumaczyć, tak naprawdę. To ja się już bym z wami żegnał, bo no tu, jak sami widzicie, to już nie ma nic więcej do gadania. Tak więc, no, do widzenia!